Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wiosennie. Jest początek lutego, u nas temperatura 18, 17 stopni. Wczoraj w Alanii było nawet ponad 20. Słuchajcie, a witam Was dzisiaj z Pamukkale. Ja wiem, że w Polsce jest teraz zimno, są wielkie mrozy, są wielkie śniegi, śnieżyce. No to ja też chciałam Wam pokazać naszą śnieżną górę, która oczywiście nie jest śnieżną tą górą, chociaż pierwszy raz kto tutaj przybywa, to im się tak wydaje, jejku, całkiem jak śnieg, jak lód, czy tam nie jest ślisko. Nie, nie, słuchajcie, to jest nasze Pamukkale. Wiosenne Pamukkale, chyba jakieś się gody tam toczą, bo za mną te łabędzie i kaczki tak wrzeszczą, tak krzyczą. No wiosennie, w końcu się życie budzi, wiosna budzi wszystkich do życia. Ja mam nadzieję, że niebawem się wszyscy spotkamy, bo wszystko tutaj nam się wyprostuje, wyklaruje i czekam na Was w Pamukkale.